Hello i dziś papierowe niespodzianki i mamy nową kolekcję Zgadnij słowo i tutaj hashtag 3, no bo trzeci raz robię tą kolekcję i tak się prezentują saszetki. I wezmę może dzisiaj tą. <clears throat> Kończymy dzisiaj dwie kolekcje, puzzle i żabki. Vibe zimowy, zostały tylko 4. I wezmę może zamkniętymi oczami. Teraz się naprawdę nie patrzę. I wezmę ten. Czyli pierwszy ogólnie. Okej. Nasza poprzednia nowa kolekcja, czyli zwierzaki w zoo. I dzisiaj bierzemy z tych różowych ogólnie. I weźmiemy może tą. Aplikację. YouTube może wezmę dzisiaj. Kółko, krzyżyk. Dzisiaj wezmę kółko. I wezmę czerwone kółko. I rysunki z Pinterest, którą niestety w następnym odcinku kończymy. I wezmę, to jest grubszy, ten jest cięższy. I moim zdaniem ten będzie ciekawszy, czyli bierzemy ten. Ok, zobaczmy, co dziś otwieramy. Ok, mam ten, wiecie, zeszycik i on się już nie zamyka, bo jest taki gruby. <laughs> Niestety kończymy dzisiaj żabki. Nie chcę, żebyśmy kończyli żabek, ale musimy kończyć żabki. Może jeszcze zrobię tą kolekcję kiedyś. <laughs> Ten woreczek sobie zostawię. Wow. I to jest ogólnie żabka jako dziewczynka. I tak się prezentuje ładnie, mega. No, czwórka. Pierwsza strona prezentuje się tak, druga tak, trzecia tak, czwarta tak. I od teraz, jak przewinę stronę, nigdy do tej kolekcji nie wracamy. 3, 2, 1. Nigdy nie wrócimy już do żabek. A w następnym odcinku nigdy do rysunków z Pinterest. Albo 1, albo 8.
O, jejku, jak to wyszczeliło. Poczekajcie. Dobra, już podniosłam. I to jest taki królik i był taki rysunek z Pinterest, tylko tutaj nie miał tak ucha, ale tak się stało, że tak obcięłam. 8. Czyli na tym odcinku kończymy tą. I patrzcie, co jest taka ciemniejsza bardziej strona, a jak tu będzie coś kolorowe, to wiecie, taka będzie kolorowsza strona, no. Pięknie. I tak się prezentuje ostatnia strona, czyli druga. Oj, żabki. No. Teraz otwieramy puzzle, którą dzisiaj kończymy i też do niej nie wracamy. I też taki krówkowy. Jakby. I to jest taki kawałek. I jak przykleję, to już wam wszystko powiem, bo chyba nie wiecie dokładnie o jaki tu puzzle mi chodzi. A jak wiecie, no to i tak się dowiecie. I znowu. I to ogólnie są duchy. Wiem, że już zaraz jest Mikołaj i tak dalej, a ja o Halloweenu. I tutaj mamy taką gałązkę. Tu mamy takie listki. I tu są dwa duszki. I do puzli już też nigdy nie wracamy. Vibe zimowy albo 1, albo 3, albo 7, 8. No to otwieramy. Ten mega, największy w ogóle nie prezent. Zobaczymy, co tu będzie. Okej, już chyba wszyscy wiedzą, co to jest. Choinka z prezentami! Nie wiem, po co, ale daję pod 1. Ale patrzcie, jak to ładnie wygląda. I dobrze dawałam, bo tu jest numerek 1. Czyli tu jest taka ładna choinka, Boże, wow. Ale ta choinka mi fajnie wyszła nawet. I tutaj mamy... Chwila, moment. Czemu to się tak stało? Było za dużo taśmy na tym. Tadam, tak się prezentuje vibe zimowy. Mi się podoba mega ta kolekcja. Ok, teraz aplikacje. Albo 1, albo 4, albo 5, 6 i albo 8.
Ja szczerze nie wiem, gdzie jest taki numerek, <laughs> bo nie pamiętam już. I to jest Telegram. 5. Naprawdę nie wiedziałam, że to będzie tu. I teraz na każdej stronie będziemy kończyć. <laughs> I tak się prezentuje ten Telegram. Teraz mamy kółko krzyżyk. Albo 2, albo 3, albo 4, albo 5, albo 7, albo 8, albo 9. O, coś tu chyba... Tak, nowy. W końcu mamy krzyżyk pierwszy nasz. To jest numerek 3, czyli tu. Okej. Okej. Tutaj już raczej nie damy rady, bo tu już jest krzyżyk. Nasza poprzednia nowa kolekcja, czyli zwierzaki w zoo. 1, 2, 4, 5, 6. Okej, to jest numerek 6. Ojć. I to jest flaming. Może mi nie wyszedł, ale ja próbowałam zrobić flaminga. Numerek tu. 6. <clears throat> O. 6. I tak się prezentuje. I uwaga, uwaga, zgadnij słowo. Oj. Zgadnij słowo, to jest 11 liter. A na końcu jest serce, bo to coś lubię dwa, jakby mega lubię. A dwa chodziło mi o to, że to jest jakieś słowo and jakieś słowo. No. Wiecie, że tam będzie and tylko, ale nie wiecie co and. Ogólnie to ja się boję, że urwie literkę, bo ten akurat mi się nie chce otworzyć. A nie chce mi się ogólnie rwać, wiecie, tak, ale to zrobię. I co? I nic. Chyba. A nie. Numerek 6, czyli tu. I to jest E. <clears throat> I tak się prezentuje pierwsza litera naszego słowa. Ok, a na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pa!